Cześć, tu Matt z D T F Solutions i proszę Państwa, dzisiaj jestem z Wami wraz z gwiazdą tego filmu. Proszę Państwa, dzisiaj przed Wami kolimator, który testujemy od pewnego czasu. Czas nie zawsze jest dobrym wyznacznikiem. Ja raczej lubię powiedzieć, testujemy go od kilkunastu tysięcy strzałów. Myślę, że to jest troszeczkę bardziej, mm, bardziej miarodajne. Wcześniej był zamontowany na jednym z moich pistoletów M and P, aktualnie jest zamontowany na jednym z moich Glocków, dlatego że od razu weryfikuję też współpracę naszych przyrządów celowniczych z tym kolimatorem. Proszę Państwa, przed Wami dzisiaj kolimator Vortex Defender X L, czyli największa wersja z mm, nowej serii kolimatorów dostarczonych na rynek przez firmę Vortex. Vortex miał słaby start, jeżeli chodzi o mikrokolimatory pistoletowe. Możecie kojarzyć serię Venom, która jest dramatycznym produktem. Natomiast rzeczywiście mm, marka mimo wszystko dostarcza dużo produktów dobrej jakości, więc cieszy się, cieszy się raczej mm, dobrym imieniem, więc, więc wdrożyli teraz, wprowadzili nowy produkt do oferty. Są to kolimatory, które w Stanach rzeczywiście wzbudziły duże zainteresowanie, przede wszystkim Defender X L, dlatego że jest kolimatorem otwartym z naprawdę dużym oknem. Może konkurować bezpośrednio z takimi kolimatorami jak Trijicon S R O czy Holosun pięćset siedem Competition, jeżeli chodzi o wielkość okna. Kiedy mówimy o kolimatorach otwartych, raczej szukałbym właśnie kolimatora o dużej wizurze, dlatego że patrząc przez pryzmat wad, jakie kolimatory otwarte mają, czyli to, że mogą się do środka dostać różne ciała obce, ciężko jest czasem właśnie z nich coś wydobyć, więc do dużego okna jest łatwiej włożyć palec, żeby wygrzebać ewentualny brud czy wytrząsnąć wodę, to to, że są to kolimatory otwarte, pozwala nam na widzenie więcej, tak? Duże okno pozwala mi na patrzenie przez nie i też dla osób, które zaczynają swoją przygodę z kolimatorami, pozwalają na nieskupianie się na housingu, na obudowie kolimatora, tylko fizyczne patrzenie przez kolimator na cel. Więc strzelanie z kolimatorem z dużym oknem jest w ogóle łatwiejsze i kolimatory otwarte dają taki, dają tę możliwość. Stąd też nasze zainteresowanie przede wszystkim wersją X L z serii Defender. Kolimator Defender X L przychodzi z płytką montażową do systemu Glock M O S fabrycznie. Czyli jeżeli posiadasz Glocka, możesz <clears throat> kupić ten kolimator i bez żadnych dodatkowych narzędzi zamontować ten kolimator do swojego pistoletu. Znaczy narzędzia prawdopodobnie będą potrzebne. Nasze cele padły, Filip, one już nie mają dzisiaj siły, także już jest totalnie po nich, nie? W ogóle to było takie filmowe. Puf, puf. Tsz, tsz. Także narzędzia rzeczywiście będą potrzebne. Przede wszystkim klucz dynamometr-, dynamometryczny, dynamometryczny oraz mm, klej do gwintów. Natomiast to, co jest ważne, Defender jest dostarczany z płytką właśnie na Glock M O S, ale również z pierdyliardem śrub, które pozwalają na zamocowanie go na różnych innych pistoletach, które mają sprzyjający footprint. Dlatego przez długi czas miałem go zamontowanego na jednym z moich pistoletów M and P, ponieważ M and P znowu fabrycznie przychodzi z płytką pod footprint Delta Point Pro, a jest to footprint, z którego korzysta właśnie Defender od firmy Vortex. Czy jest to najlepszy footprint? Nie uważam tak. Myślę, że pójście w Industry Standard slash R M R byłoby lepszym wyjściem, ponieważ byłby bardziej uniwersalny i ilość płytek montażowych byłaby zwyczajnie większa. Natomiast z jakiegoś powodu to wybrali, poszli w tym kierunku, ich decyzja, ale ewidentnie to, że płytka jest dostarczana w zestawie, jest dobrym pomysłem. Kolimator, pomimo posiadania podobnej konstrukcji jak Delta Point Pro właśnie z firmy Leupold, ma niższy housing, odrobinę i specyficzne wycięcie w tylnej części obudowy, co powoduje, że na przykład w połączeniu z naszymi przyrządami jestem w stanie w nim uzyskać tak zwany minimum co-witness lub just the tip co-witness, czyli widzę w swoim kolimatorze w tym momencie może dwa, dwa i pół milimetra przyrządów mechanicznych, co po pierwsze kompletnie nie zasłania mi okna kolimatora, więc wykorzystuję jego całą dużą, obszerną wizurę, co jest przyjemne w tak dużym kolimatorze, że mogę jeszcze korzystać z niego w pełni, ale w przypadku, jeżeli nastąpiłaby jego awaria, albo jestem osobą, która nie ma ogromnego doświadczenia w pracy na kolimatorze i przy strzelaniu z lewej ręki mam problem ze znalezieniem kropki, bo indeks nie jest dla mnie naturalny, to jestem w stanie posiłkować się przyrządami mechanicznymi i znaleźć kropkę w tym kolimatorze. Więc dobra informacja dla nas również zwrotna jest taka, że nasze przyrządy współpracują z serią kolimatorów Vortex Defender. Kolimator ma duże okno, soczewka jest mm, naprawdę wysokiej jakości. Muszę przyznać, że jestem tym, nie, jestem nią niezwykle zadowolony, ponieważ nie zmienia kształtu kropki w żadnym obszarze i również jeżeli mówimy o, e, o patrzeniu przez nią na cel, to ani nie widzimy tam jakiegoś tintu, czyli nie zmienia nam koloru, mm, koloru otaczającego nas świata, ale również mm, nie jajuje nam obrazu. Więc soczewka w ogóle jest naprawdę, no jest po prostu ostra jak brzytwa. Także to jest istotne niezwykle przy kolimatorze tego typu. Proszę Państwa, dlaczego w ogóle zainteresowaliśmy się kolimatorem Defender X L z firmy Vortex, skoro posiadamy już w ofercie kolimator pięćset siedem Competition od Holosana? Vortex ma pewną cechę, która mnie mocno do niego przyciągnęła, a mianowicie jest to rozmiar kropki. Kolimator, który tutaj widzicie, ma kropkę wielkości pięć M O A, to jest pięć minut kątowych, czyli kolimatora kropka, kolimatora kropka, czyli co oznacza, że kropka kolimatora na dystansie stu metrów mm, pokryje mniej więcej obszar piętnastu centymetrów dla osób, które nie, nie rozumieją tej jednostki miary.
Jest to dość duża kropka w kolimatorze, w mikrokolimatorze. Natomiast jestem astygmatykiem i ze swojego doświadczenia zebranego w ciągu ostatnich lat strzelania z mikrokolimatorami zauważyłem, że kropki większej wielkości, takie jak pięć M O A, sześć M O A, wyjątkiem jest kropka w Aimpoincie Acro. Te kropki większe są dla mnie ostre, wyglądają dla mnie jak idealny narysowany punkt. Są dla mnie realnie kropką, a nie gwiazdką, linią czy jakimś innym, bliżej nieokreślonym kształtem, z którego celowanie mogłoby być utrudnione. Stąd było moje zainteresowanie w ogóle Vortexem, e, Defender X L. Nie zawiodłem się. Kropka jest perfekcyjna, jest idealna, jest to po prostu bardzo przyjemny do strzelaniu, e, w strzelaniu celownik, bardzo przyjemny w obyciu. Oczywiście nie jest pozbawiony pewnych jakichś drobnych niedociągłości. Przyciski do regulacji plamki na Vortexie X L są bardzo duże, bardzo duże i wydatne po bokach. Co to znaczy? Oznacza to, że odłożenie pistoletu na stół może Wam zmienić poziom jasności plamki. Więc z jednej strony jest to zaleta, bo mogę łatwo ten poziom zmienić, ale można go też niestety zmienić przez przypadek. Więc jest to w jakiś sposób, jest to jakieś, w jakiś sposób dla mnie przynajmniej wada tego rozwiązania. Natomiast znowu Vortex rozwiązał je w pewnej formie, czyli mamy też blokadę przycisków. Przez przytrzymanie przez okres pięciu sekund lewego, przy-, lewego przycisku regulacji jasności plamki jestem w stanie zablokować poziom jasności na wybranym przeze mnie poziomie. I wtedy wciśnięcie jakiegokolwiek guzika nie generuje żadnego, e, żadnej różnicy w doświetleniu plamki. Defender X L jest wyposażony w system Shake Awake, więc hipotetycznie, kiedy leży sobie w szafie i zostawiłem go włączonego, a zazwyczaj tak robię, żeby zobaczyć, jaki jest realny lifespan baterii w tego typu urządzeniach, to wyłącza się on, przechodzi w tryb uśpienia i dopiero w momencie, kiedy pobieram go z szafy, włącza się przez właśnie ten ruch, który nadaje mu moja ręka. Vortex Defender X L wykorzystuje baterię dwa zero trzy dwa, dwadzieścia trzydzieści dwa, czyli najpopularniejszą pastylkę, jaka istnieje. Także dostęp do baterii, mm, do tego kolimatora jest niesamowicie prosty. Niestety są kolimatory z różnych firm, które mają dość egzotyczne pastylki, troszeczkę mniej dostępne. Często musicie je kupować tam, gdzie kupujecie baterie do swoich aparatów słuchowych, a w tym, akurat w tym przypadku możecie kupić tą baterię razem z baterią do kluczyków do waszego samochodu. <laughs> Także jest to. Wracając, także jak już wspomniałem, Vortex Defender X L wykorzystuje baterię dwadzieścia trzydzieści dwa, która jest najpopularniejszą pastylką, mm, baterią pastylkową, którą jesteście w stanie kupić na stacji benzynowej czy w pierwszym lepszym sklepie, więc zasilanie jest łatwo wymienne, co też jest ewidentnie na plus tego celownika. Celownik z przodu posiada charakterystyczne ząbkowanie, które zapewne ma umożliwić łatwiejsze przeładowywanie awaryjne broni, czyli zapobiega ześlizgiwaniu się tego kolimatora z czegoś. No nie da się ukryć, że to pewnie działa. Ja, ja nie za często to robię, bo nie mam takiej potrzeby. W przypadku określonych treningów, typów treningów. Natomiast na pewno jest to jakiś, jakiś plus tego rozwiązania. W ofercie Defender posiada trzy celowniki. Jest to Defender X L, Defender S T i Defender jaki? Po prostu Defender?
C C W.
C C W, ok, czyli Concealed Carry. Czyli pewnie jest mały, średni i największy.
Tak jest.
Tak to pewnie wygląda. Aktualnie mm, w ofercie naszego sklepu znajdziecie ten celownik, czyli Defender X L w wersji największej, ponieważ zakończyliśmy jego testy, jesteśmy zadowoleni z jego performance'u. Jest to po prostu bardzo dobry celownik w, kon-, mm, w, w balansie jakość-cena i w tym, co pro-, co oferuje, co proponuje, jaka jest jakość, mm, tego, tego celownika, tej wizury, tej kropki, bo jest naprawdę fantastyczna. Zapewne będziemy również sprawdzać inne celowniki z tej serii, natomiast wprowadzamy w tym momencie tylko ten, z tego względu, że mamy doświadczenia z innymi producentami, gdzie okazuje się, że produkty z tej samej niejako serii, ale poszczególne modele mogły mieć różne poziomy niezawodności. W tym przypadku na przykład mówimy tutaj o kolimatorach Holosun E P S, z których znajdziecie tylko określone, wybrane modele w naszej ofercie. Tutaj, jeżeli chodzi o Defendera X L, podpisuję się pod nim, bo jest to po prostu bardzo fajny, przyjemny kolimator, który, jeżeli ktoś planuje zamontować do Glocka M O S, jest po prostu świetnym wyborem, bo jest to niejako plug and play. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia na strzelnicy i zapraszam Was do zakupów na shop kropka d t f solutions kropka com, gdzie znajdziecie sprawdzony i przetestowany przez nas sprzęt strzelecki.